Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. W kolejnym live'ie, w którym przedstawiam nowości heraldyczne, nowości weksylologiczne i nowości z współczesnego świata brandingu. Szanowni Państwo, przygotowałem na dzisiejsze spotkanie kilka nowości. Rozpoczynamy tradycyjnie od połączenia z moim pulpitem i od podglądu, tak żebym mógł sprawdzić, czy, czy mój pulpit połączy się z Państwem, czy będziecie mogli śledzić na bieżąco przygotowane przeze mnie slajdy. Cały ekran udostępnij. Myślę, że powinno być wszystko dobrze. Dobrze. Myślę, że jest ok. Rozpoczynamy tradycyjnie od przedstawienia agendy dzisiejszego spotkania na żywo. Herb i flaga dzielnicy Młyńska, to jest dzielnica gdańska oczywiście, jubileuszowe logo Katowic, nowe logo miasta Bielsko-Biała, nowe logo Łasku, jubileuszowe logo klubu RESOVIA, logo Ford Racing i na koniec nowa identyfikacja aplikacji FREENOW by Lyft. Także nie przedłużając, przechodzimy do pierwszej nowości, Szanowni Państwo, a właściwie informacji. Zanim do tej pierwszej nowości, to jeszcze informacji heraldycznej, ciekawej informacji z mojego rodzinnego miasta. Miasto Legnica opublikowało kilka dni temu post, dokładnie dwudziestego czwartego października, i czytamy. Dobiega końca, dobiegają końca prace Komisji Heraldycznej, która przez kilka miesięcy opracowała opracowywała, przez, przepraszam, dostosowanie herbu Legnicy do zasad heraldyki, weksylologii i tradycji historycznej. Konieczność wprowadzenia zmian wynika z decyzji Komisji Heraldycznej. Tutaj mamy pewien, no, pewien, pewien taką, pewną taką roz, rozdwojenie, powiedzielibyśmy, informacji, bo i Komisja Heraldyczna działająca przy mieście Legnica, i Komisja Heraldyczna, oczywiście tutaj autor tego wpisu ma na, ma na myśli tę właściwą komisję działającą przy M S W I A. Czytamy dalej. Konieczność wprowadzenia zmian wynika z decyzji Komisji Heraldycznej z dwa tysiące ósmego roku. Ja Państwa informowałem oczywiście o tej informacji na moim kanale, która negatywnie za-, zaopiniowała herb używany przez władze miasta od dziesięcioleci. Uspokajamy, nie będzie rewolucji. Wciąż w centrum znajdzie się lew dzierżący klucze, a modyfikacje dotyczą detali i proporcji. Wytyczne komisji przy M S W I A obejmują także zasady stosowania weksyliów, czyli flag, pieczęci, insygniów, emblematów i innych symboli samorządowych. Już niedługo zaprezentujemy Wam efekty tych prac, a w ramach wydarzeń towarzyszących już dziś zapraszamy na, i tutaj lista tych imprez towarzyszących, ale dlaczego Państwu to pokazuję? Bo to, co mnie cieszy, a zarazem uspokaja, to obecność pana profesora Wojciecha Strzyżewskiego, rektora, aktualnego rektora Uniwersytetu Zielonogórskiego. No nie, nie pomylę się, jeżeli powiem, że guru heraldyki polskiej, heraldyki samorządowej, pan profesor, szanowni państwo, tutaj właśnie siedzący przy stole Komisji Heraldycznej działającej dla miasta Legnica. Także czekamy na efekty. Miejmy nadzieję, że to już niedługo miasto pokaże poprawiony herb, oczywiście z tego, co widzimy, z orłem. Przechodząc do nowości, na stronie gdańsk kropka p l ukazał się wczoraj, przepraszam, dwudziestego piątego września, czyli trzy dni temu, taki wpis. Bartłomiej Apostoł i Młyńskie Koło. Dzielnica Młyńska zyskała herb. Uchwałą Rady Dzielnicy Młyńska ta stoczniowa dzielnica otrzymała herb oraz flagę, a także dwa święta. osiemnastego stycznia rocznicę lokacji młodego miasta Gdańsk w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku oraz dwudziestego piątego września rocznicę oddania w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku do użytku osiedla Zielony Trójkąt. Choć te drugie święto przypada właśnie dziś, przypominam, że dwudziestego piątego września ten wpis był, szanowni Państwo, opublikowany. Pierwsze obchody zaplanowano na przyszły rok. W herbie znalazł się świę-, między innymi święty Bartłomiej z kordelasem w ręku, dwa czarne orły oraz trzy młyńskie koła. Czytamy dalej. Dzielnicowa heraldyka. Długie, falujące włosy oplecione aureolą, długa broda, mu-, muskularna postura. Mężczyzna odziany jedynie w przepaskę biodrową unosi prawą rękę, ściskając w dłoni kordelas. Długi myśliwski nóż. W lewej ręce trzyma złotą skórę. Tak w ikonografii przedstawiany jest Bartłomiej Apostoł, święty i męczennik. Według tradycji żywcem obdarty ze skóry około siedemdziesiątego roku w Armenii. Uchwałą Rady Dzielnicy Młyńska postać tego apostoła znalazła się w oficjalnym herbie dzielnicy. Nie tylko ona. Nad świętym góruje złoty baldachim, a za nim rozpo-, rozpościerają skrzydła dwa, rozpościerają skrzydła dwa czarne orły o złotych dziobach i szponach. To wszystko na górnym błękitnym polu tarczy herbowej, na dolnym czarnym polu trzy srebrne koła młyńskie, a pomiędzy nimi sześcioramienna gwiazda. Czytamy nadal, bo symbolika bardzo przeciekawa i bogata.
Jak wyjaśnia pomysłodawca inicjatywy Tomasz Larczyński, przewodniczący Rady Dzielnicy Młyńska, herb powstał z połączenia dwóch historycznych herbów. Herb dzielnicy jest dwupolowy i wynika z podwójnych korzeni dzielnicy. W polu górnym, bo starszy, widnieje herb młodego miasta Gdańska, czyli Bartłomieja Apostoła z dwoma orłami i pod baldachimem. Herb ten zrekonstruowałem na podstawie odcisku pieczęci z wielkomistrzowskiego przywileju lokacyjnego młodego miasta z tysiąc trzysta osiemdziesiątego roku, tłumaczy Larczyński. W polu dolnym zaś widnieje herb Langów, a więc pierwszych emfite, emfi, emfiteutów Młyńsk. Sze, Szelenowie, Szelenowie, czyli nazwisko, przepraszam, bardzo trudne nazwy, następcy Langów, od których wzięła się nazwa dzielnicy Szem, Szelmuch Młyńska. Herbu niestety nie posiadali. Ich godło z heraldycznego punktu widzenia zawiera trzy pierścienie i gwiazdę. Jednak w nawiązaniu do tradycji dzielnicy traktujemy te okręgi jako koła młyńskie i tak to zapisaliśmy w uchwale. No i te dwa święta, jeszcze tutaj widzimy tę informację, którą przytaczałem wcześniej. Tę informację na stronie gdańsk kropka p l zamieścił pan Przemysław Kozłowski. Spójrzcie Państwo na flagę, oczywiście flagę heraldyczną, herb przesunięty bliżej drzewcowi, skomplikowana heraldycznie i flaga, i sam herb, przebodźcowany bardzo mocno symbolami. No, jest faktycznie postać świętego Bartłomieja, jest baldachim, są te dwa zwrócone ku siebie czarne orły ze złotymi dziobami, złotymi szponami, no i pas, tarcza oczywiście dzielona w pas i w dolnej części tej czarnej te trzy ringi z tą srebrną gwiazdą. Ciekaw jestem i stawiam pytanie, ciekaw jestem, co na ten herb Komisja Heraldyczna działająca przy, komisji, przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Zostawiam moje pytanie otwarte. Ja mam bardzo dużo wątpliwości, czy ten herb jest prawidłowo zaprojektowany. Przechodząc do kolejnej już brandingowej nowości, czytamy w poście z trzydziestego sierpnia na portalu Katowice, oficjalny portal miasta, sto sześćdziesiąt lat Katowic. Wiecie, że motyw dębu w jubileuszowym logo nie pojawił się przypadkiem. To nawiązanie zarówno do architektury z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, jak i do jednej z najstarszych katowickich dzielnic Dębu. Kamienica pod butem przy ulicy trzeciego Maja sześć do osiem to nie tylko piękny zabytek, ale i opowieść o ambicji, prestiżu i trwałym śladzie, jakim zostawili w mieście jego mieszkańcy. Wzniesiona na początku dwudziestego wieku dla kupca Fritza Kochmana, który w tym miejscu prowadził jeden z najstarszych domów obuwniczych w Katowicach. Od początku wyróżniała się wyjątkową formą i detalem. Od secesyjnych i neogotyckich zdobień po charakterystyczne liście dębu oplatające fasadę. I właśnie ten motyw znalazł się, szanowni państwo, w logo, jubileuszowym logo z okazji stusześćdziesięciolecia miasta Katowice. Katowice. Najbardziej niezwykłym symbolem jest jednak herb z butem umieszczonym, czytamy dalej, na szczycie budynku. Subtelny znak profesji właściciela, który do dziś nadaje kamienicy jej nazwę. To właśnie te dębowe motywy stały się inspiracją dla Marty Ferenc przy tworzeniu logo obchodów stusześćdziesięciolecia Katowic. Symbol drzewa oddaje historię miasta, które z małej osady wyrosło na dynamiczną metropolię. Jak Wam się podoba, pyta autor posta, takie nawiązanie do architektury w miejskim symbolu? No muszę powiedzieć, szanowni Państwo, że jak na logo, nie tylko jubileuszowe, ale logo samorządowe, bardzo oryginalny znak, na pewno artystycznie dopracowany, na pewno artystycznie yy, piękny, nie ukrywam yy, takiego określenia, bardzo mi się podoba. Pytanie, jak z komunikacją? Komunikacją taką praktyczną, no ale pozostawiam to, to Państwu, proszę to ocenić. Na pewno znaki paradne, znaki jubileuszowe bronią się w troszeczkę inny sposób. Ta paradność może schodzić tutaj na dalszy plan. No tu ma, widzimy podkreślenie tego, tego wyrazu artystycznego na pierwszy plan, no i bardzo piękne nawiązanie do tego motywu dębu z tej przepięknej kamienicy. Kolejna nowość ze świata brandingu, tym razem sportowego. Klub Sportowy Resovia oczywiście w Rzeszowie obchodzi studwudziestolecie istnienia i klub zaprezentował właśnie taki znak. Tarcza herbowa oparta o e, trzy cyfry jeden, dwa, zero, tworzące oczywiście sto dwadzieścia, nawiązanie do, do jubileuszu i to wszystko oplecione jeszcze szarfą, złotą szarfą, złoto-srebrną szarfą, powiedzielibyśmy z języka heraldycznego, z cezurą czasową tysiąc dziewięćset pięć do dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i oczywiście tarcza herbowa Klubu Sportowego Resovia w czerwono-białe pasy i to wszystko uświetnione tarczą sercową z herbem Rzeszowa. Ciekawym herbem, nad którym zastanawiam się bardzo, mam dużą ochotę nagrania odcinka z blazowaniem tego herbu Rzeszowa, bo to prosty, ale bardzo ciekawy, z piękną historią herb i mam nadzieję, że prędzej niż później znajdzie się na moim kanale taki odcinek. To oczywiście krzyż kawalerski, srebrny krzyż kawalerski na błękitnym polu tarczy i tutaj właśnie w tej tarczy sercowej widzicie Państwo na pierwszym planie ten znak. Jeszcze kilka zdjęć z jubileuszu C W K S Resovia Rzeszów, z imprezy paradnej z oficjelami nie tylko Rzeszowa, ale również i regionu.
I to wszystko na tle tego jubileuszowego logo. Kolejne logo ze świata sportu, globalne logo, tak moglibyśmy powiedzieć, również ze świata motoryzacji. Ford, szanowni Państwo, powołał nową spółkę Ford Racing, spółkę, która zastąpi Ford Performance, firmę, która skupiała wszystkie projekty ze świata motoryzacyjnego, motorsportów, może tak, w który wchodził Ford. Teraz będzie się to nazywało Ford Racing i takim logo się ten podmiot legitymował, komunikował. Tutaj ze, ze strony Ford From the Road na białym tle, dobrze komunikujący się znak, znak, który właśnie zastępuje ten, który widzicie Państwo tutaj po prawej stronie, Ford Performance, po ukosie pisany, oczywiście z tym, z tym znakiem historycznym znakiem rozpisanym na polu owalu. Ten odcinek o ewolucji herbu, przepraszam, logo Forda znajdziecie Państwo na moim kanale, oczywiście w zakładce z, ze znakami z, ze świata motoryzacji. Ciekawa historia, historia jednego z najstarszych znaków, jednego, jednej z najstarszych marek ze świata motoryzacji. Serdecznie Państwa zapraszam. Kolejna nowość, FREENOW by Lyft. Nie ukrywam, że nie znałem tej marki. To aplikacja do e, oczywiście zamawiania taksówek, taki odpowiednik, odpowiednik niemiecko-amerykański teraz już, bo duży gracz na rynku światowym Lyft amerykański przejął hanowerską spółkę. Pozwólcie Państwo, że przeczytam, bo przygotowałem sobie kilka informacji. FREENOW zmienia identyfikację wizualną po przejęciu przez Lyft. To pierwsza aktualizacja od dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy aplikacja FREENOW zastąpiła MyTaxi. W lipcu bieżącego roku została sfinalizowana transakcja przejęcia FREENOW z siedzibą w Hamburgu, to co powiedziałem wcześniej, przez amerykańską firmę Lyft. Z radością przedstawiamy nową odsłonę naszej marki, która jest czymś więcej niż tylko aktualizacją logo i kolorów. To odświeżenie sięga głębiej i pozwala nam tworzyć lepszą i spójniejszą więź z klientem, wykraczającą poda, po, poza tożsamość werbalną czy wizualną, powiedział Tony Fletcher, Global Marketing Director właśnie z firmy Lyft. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w komunikacji zewnętrznej. Tutaj widzimy to, ten biały logotyp z sygnetem już z dodatkowym taglinem by Lyft na czerwonym polu. Dobrze się ten, ten znak komunikuje. Tutaj podkreślenie branży.
Na tym slajdzie. No oczywiście aplikacja to co najważniejsze w dzisiejszych czasach, czyli aplikacja na urządzenia mobilne. Tak to będzie w praktyce wyglądało, Szanowni Państwo. Transparentna aplikacja, więc chyba o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Kolejna zmiana w brandingu samorządowym na naszych ziemiach. Łask. Gmina Łask, Szanowni Państwo, również zmienia swoją identyfikację. Gmina Łask zaprezentowała nową identyfikację wizualną, która od września będzie pojawiać się w przestrzeni publicznej. Litera E i strój sieradzki inspiracją dla nowej tożsamości. A ja przypomnę, że Łask pokazywałem w ostatnim moim odcinku na żywo. Zmienia nie tylko logo, ale również i herb. Szanowni Państwo, proszę spojrzeć, to jest ten slajd z poprzedniego odcinka na żywo. Herb Łasku, ten właśnie wymieniony, zaprojektowany przez pana Aleksandra Bąka, dobrze zaprojektowany znak z herbem Korab. Ale przechodząc do, do tego nowego logo, widzimy właśnie prostokąt z taką charakterystyczną linią. To nawiązanie oczywiście do pierwszej litery nazwy Łask. Ciekawie zaprojektowany, dobrze komunikujący się znak, no i oczywiście te odwołania do symboli stroju sieradzkiego, o który, który zaraz Państwo zobaczycie. Tutaj w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy odwołanie właśnie do tego stroju sieradzkiego i te elementy. I również to, co powiedziałem wcześniej, czyli nowy herb Łasku, również tutaj zaznaczony, czyli widać, że miasto, gmina ze zmianami idą odważnie, kroczą ze zmianami w przyszłość, nie boją się tych zmian. To bardzo dobrze świadczy o dynamice, o, o, o chęci tych ludzi do, do rozwoju. Na mądre zmiany zawsze jest czas, zawsze jest przestrzeń i tak to powinno wyglądać w gminach. Tutaj widzimy, że gmina stawia na te elementy związane z krajobrazem, z regionalnością i za to się również należą ukłony. No i właśnie Łask, to logo rozpisane na tle nawiązującym do tych elementów stroju ziemi sieradzkiej. Tak to będzie komunikowane na billboardach. Bardzo dobra zmiana. Tyle mogę powiedzieć, bardzo mi się podoba, przemawia to do mnie, bardzo stonowana chociażby na papierze firmowym, na tych materiałach takich roboczych. To też ukłon w stronę twórców, bo jest to Przeciekawie zaprojektowana. No i ostatnia zmiana przygotowana w dzisiejszym odcinku. Czytamy w Branding Monitoringu, szanowni Państwo, informacja przygotowana przez pana Krzysztofa Karasia, autora bardzo ciekawej strony, którą polecam, Branding Monitoring. Minimalistyczny herb zamiast logo. Bielsko-Biała podąża za heraldycznym trendem w brandingu miasta. Pozwoliłem sobie to przytoczyć, bo zgadzam się z panem Krzysztofem w stu procentach. Faktycznie jest taki trend teraz w tym brandingu samorządowym, że miasta po zachwycie i po, po legitymowaniu się, po komunikowaniu się przeróżnymi potworkami powracają do tych treści heraldycznych i Bielsko-Biała nie jest pierwsza. Przypominam, że i moje rodzinne miasto Legnica komunikuje się logo właśnie w takiej formie uproszczonego herbu z, napis, z napisem Legnica, ale również pokazywałem Państwu ostatnio nowe logo Nowej Soli, bardzo ciekawe, z bardzo dużą konotacją heraldyczną. No i Bielsko-Biała podąża tą samą drogą i dobrze robi, bo to dobry, dobry naprawdę kierunek. Oczywiście Bielsko-Biała ma, herb Bielska-Białej składa się z dwóch herbów. Na to przyjdzie czas na moim kanale, bo to jest bardzo ważny heraldyczny, heraldyczna perełka w naszej rodzimej, samorządowej, terytorialnej heraldyce, więc muszę to na pewno omówić, ten herb. Także oczekujcie Państwo takiego odcinka. Tutaj w wydaniu czarno-białym, zdecydowanie lepiej się komunikującym. Tu w układzie poziomym, czyli widzimy, że sygnetem są te dwie tarcze herbowe i logotypem informacja miasto Bielska Biała, Bielsko-Biała. Tak to będzie wyglądało na wizytówkach. Dobrze komunikujący się znak, dobrze komunikujące się logo. Oczywiście nie może zabraknąć slajdu do aplikacji mobilnej. To bardzo ważny nośnik w dzisiejszych czasach, więc nie można zaniedbać tej przestrzeni komunikacyjnej. I to tyle, szanowni Państwo, w temacie nowości. Pozostało mi jeszcze zaprosić Państwa do odcinków, które pojawiają się od kilku tygodni. Oczywiście odcinek o fladze Anglii, weksylologiczny odcinek. Znajdziecie Państwo również przedostatni odcinek o ewolucji histo- historii logo Premier League, czyli angielskiej ligi piłkarskiej, i ostatni odcinek, który zamieściłem na moim kanale wczoraj, czyli odcinek z blazonowaniem i historią herbu Wiednia, czyli stolicy Austrii. Ciekawa historia, ciekawy znak, dwa herby w wydaniu małym i pełnym, paradnym, także to wszystko na moim kanale w dwieście dziewięćdziesiątym odcinku na Herby, Flagi, Logotypy. Także serdecznie Państwa zapraszam i Przepraszam, bo coś mi się tu <laughs> pogubiłem się technicznie. Serdecznie Państwa zapraszam. Na moim kanale dużo treści weksylologicznych, dużo treści heraldycznych, no i oczywiście tradycyjnie dużo treści ze współczesnym brandingiem. Jeszcze raz dziękuję, życzę spokojnego popołudnia, niedzielnego popołudnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!